Witamy ponownie ze stadionu Anfield Road. Przed nami druga połowa meczu. A teraz przy piłce Xabi Alonso. Babel. Czujnie, przechwyci. Starali się tam wybić tę piłkę, ale efekt, jak widzimy, zupełnie odwrotny. I będziemy mieli pierwszą zmianę w tym meczu w tej drużynie. Bramkarz wznowi grę. Ager. A teraz przy piłce Kaka. Dawid, Dawid Villa. Ach, cóż za uderzenie!
Cóż to za popis umiejętności. Wydaje mi się, że zamiast męczyć się, to im bliżej bramki, tym więcej było w nim sił, a potem bez wahania wykończył całą akcję efektownym golem.
Doskonale. Dwa, trzy podania i mamy przepiękną bramkę po wspaniałym kontrataku. Jesus Navas. Przedłużył tę piłkę górą. Gilardino. Przy piłce Gerrard. No niełatwo będzie mu się uwolnić. Gilardino. Czekamy na dośrodkowanie. Bez zastanowienia. Długo się rozgrzewał, ale za moment będzie miał szansę wejścia na boisko.
To bardzo dobra decyzja trenera. Wypoczęty zawodnik na pewno wniesie świeżość w grę swego zespołu.
Może teraz? No, przypomnę tylko, że niewykorzystane sytuacje lubią się mścić. Biglia.
A, piłka w siatce!
Odrobienie takiej straty w drugiej połowie nie jest możliwe. Rywale się chyba nie podniosą.
Strzelił drugiego gola. Myślę, że to będzie jego wieczór. Pennant. Główkuje i to całkiem nieźle. Xabi Alonso. Fernando Torres. Było ich tak wielu w polu karnym, że któryś z nich musiał go w końcu powstrzymać. Gilardino. Może być niebezpiecznie. Może teraz! Bramkarz blokuje, ale piłka w grze. No, groźna strata. Ach, blisko teraz! Zdawało się, że leci w światło bramki, ale jednak obok.
Każdy inny zespół żałowałby takiej zmarnowanej szansy, ale Milan stwarza ich sobie dzisiaj wyjątkowo dużo.
Teraz Villa. Nie udała się ta sztuczka. Dobre, dalekie wybicie bramkarza. Jesus Navas. Paweł. To było niebezpieczne, ale skuteczne i wejście było czyste. Udane zagranie.
Bezbłędnie grają obaj stoperzy. Nie dają najmniejszych szans napastnikom w tym meczu.
Pennant. Znakomicie! Gilardino. David Villa. Silny strzał z daleka. Jesus Navas. Próbował teraz zaskoczyć bramkarza z daleka. Nie można tracić piłki tak blisko własnej bramki. Widać ogromną determinację w grze tego zawodnika. Znakomicie. Uderza. Ależ wybronił znakomicie ten strzał Fabiański. Jesus Navas. Ależ znakomicie wyprowadził z pola karnego. Za ten faul nie ma kartki, tylko rzut wolny. Strzał z daleka. Fernando Torres. Czy będzie dośrodkowywał? Dośrodkowanie. Gilardino. Przy piłce Kaka. Dobre zagranie. Villa. A teraz Kaka. Obrona pokazuje, kto tu rządzi. Mocne uderzenie! Było blisko, ale niestety.
Ależ był blisko gola Fernando Torres. Teraz będzie mu się śniła ta zmarnowana okazja.
A teraz Xabi Alonso. Babel. Jesus Navas. A teraz przy piłce Kaka. Gilardino.
Teraz Filia. Teraz strzela! Broni ten strzał. Babel. Końcowy gwizdek potwierdza wygraną. To by było na tyle. A C Milan osiąga upragnione zwycięstwo. Nieważne jakim stosunkiem bramek. Sukces to sukces.
No cóż, ich obrona była dziś nie do przejścia.